Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie. Słuchajcie, od razu przechodzę do tematu. Natrafiłem na taki scam, a więc zobaczcie, co zarejestrowałem. I zobaczcie tutaj taką próbę oszustwa, nie? Wpisałem CoinMarketCap w wyszukiwarkę Microsoft Bing, prawda? Na pierwszym miejscu wyskoczyła mi strona CoinMarketCap, ale to i jest bardziej podobne do L, L, <laughs> z taką skośną kreseczką. To jest jakiś znak nie z polskiego alfabetu, nie z tego naszego alfabetu, ale dobra. Prawdziwa strona jest na drugim miejscu. Czyli ta strona to jest, zaraz wam pokażę, zaraz. O, to jest ta, to jest prawdziwa strona, którą wszyscy dobrze znamy. CoinMarketCap, prawda? Możemy sobie tutaj sprawdzać notowania i tak dalej. Ale ta strona to jest, zobaczcie, ta strona. Wygląda identycznie, słuchajcie, identycznie CoinMarketCap, ale w adresie jest HTTPS, proszę zwrócić uwagę, CoinMarket Cap, Cap, tam jest dwa C. CoinMarketCap. Tej strony nie przewiniemy. Na tej stronie nie zgasimy nawet tutaj polityki cookiesów. Nie zgasimy nic, nie przewiniemy. Natomiast w cokolwiek byśmy nie kliknęli na tej stronie, od razu prosi nas, żebyśmy wybrali portfel. Na przykład Trust Wallet, czy Binance Wallet, tak? Czy MetaMask. Ta strona ma tylko jeden cel. <laughs> Żebyśmy połączyli się tutaj portfelem, na przykład MetaMask, tak? Co nastąpi dalej? Możecie spróbować sami, jeżeli jesteście odważni albo nic nie macie na portfelu. Tak pięknie pozycjonują się w wyszukiwarce Microsoft Bing. Na pierwszym miejscu po prawidłowym wpisaniu CoinMarketCap wychodzi CoinMarketCap. Wiecie co, takich rzeczy postanowiłem to nagrać, ponieważ takich rzeczy jest o wiele więcej. O wiele więcej, wyszukujemy coś, pojawiają się strony do złudzenia podobne. No i to tyle, chciałbym po prostu was przestrzec. Dobrze, zostawiam ten scam, po prostu trzeba zawsze być uważnym, ponieważ ciągle, ciągle i mamy coraz więcej różnych scamów i tak dalej, i tak dalej. Ciągłych oszustw. Ale słuchajcie, wielu ludzi martwi się gazem, że mówi, gaz to teraz jest najtańszy, taki ziemny w rurach ziemnych. No, tu jest artykuł Microsoft Star, ale to jest tak naprawdę z money.pl. Autor Agnieszka Zielińska. Gaz to pozorna oszczędność, nadchodzą opłaty za emisję budynków. Opłaty za emisję budynków. Słuchajcie, wielu ludzi, którzy ma pompy ciepła dzisiaj, mówią tak: kurde, ale się daliśmy wpuścić w kanał, bo mamy te Te pompy ciepła i dużo zużywają prądu, a od lipca będzie jeszcze drożej. I będzie jeszcze drożej. I większość, wszystko na to wychodzi. No ja też krytykowałem te pompy ciepła, ale słuchajcie, to jest jakieś szaleństwo. Po prostu bardzo dużo będziemy płacić za prąd i praktycznie będziemy tylko tam to jakiś tam duży procent z tych naszych zarobków przeznaczać na to, żeby się tylko ogrzać. Żeby się tylko ogrzać, żeby się kąpać w ciepłej wodzie. Ale będzie i tak tanio. <laughs> Bo wiecie, jak to zrobię? Nie opuści się prądu. To jest taka moja predykcja, tak? Moja predykcja. Bo wprowadzi się podatek od emisyjności źródeł ciepła. A więc ci, co palą, nie wiem, tam węglem, gazem, dzisiaj cieszą się, że fajnie, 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 fajnie. <laughs> Nie będą się cieszyć. No bo jak się będą cieszyć? No bo będą płacić jeszcze więcej, bo dopłacą w podatku. Bingo! Super! Jeżeli jesteś, powiedzmy, zły, że wprowadzono ci, jak w tym dowcipie, kozę do mieszkania, a miałeś i tak ciasno, to w dowcipie odpoczywasz, jak kozę ci zabiorą. Ale w tym nowym dowcipie, nowego świata, będziesz się cieszył, bo ktoś inny będzie miał 3 kozy, a jeszcze ktoś inny 5 kóz. A ty będziesz miał tylko jedną, czyli ceny nie spadną, ale w porównaniu z innym <laughs> będziemy mieć jeszcze taniej. To znaczy my, ci, co będą mieć pompy ciepła. Wiecie co? Totalne szaleństwo. A tymczasem w Hiszpanii nie wiedzą, co z ciepłem robić. Nie wiedzą, co z ciepłem robić. Dobra, to tak tylko po prostu na marginesie. Kolejna, słuchajcie, sprawa. Moim zdaniem gruba sprawa i to jest... Ja tu mogę sobie chwalić Konfederację, ale nie o to chodzi. Słuchajcie, ja nie podejrzewam, inaczej, nie chcę tutaj mówić, podejrzewać Konfederację o złe chcieństwo. Nie chcę. Ale może tak jest. Albo robią to celowo, albo po prostu nie rozumieją tematu. W moim przekonaniu głębokim. Już wam mówię, o co chodzi. Tutaj Przemysław Wipler, poseł Konfederacji Nowa Nadzieja, mówi tak. Bardzo dużo tego teraz jest. Zdaniem szefowej Europejskiego Banku Centralnego cyfrowe euro ma być mechanizmem kontroli społecznej. I nawet takie sumy jak 300 euro w gotówce mogą być podejrzane. Kropka. Na razie postawmy tu kropkę. Ma rację, do tego punktu ma rację. Mało tego, powiem, nie tylko 300 euro, 1 cent, 1 eurocent. Po prostu wszystko, do najmniejszej jednostki płatniczej, to wszystko będzie kontrolowane. Kto ile miał dochodów, minus wydatki, jeżeli trochę więcej, o 2 centy, to już będzie podejrzane. Docelowo tak. Tak można zrobić, oczywiście, bo cbdc nie jest pieniądzem. Ma tylko jedną z jego funkcji, to jeszcze nie najważniejszych, to będzie funkcja pieniądza tego cbdc. Tak naprawdę jest to system kontroli, system kontroli, system kontroli. Czytajmy dalej ten post Konfederacji.
Jesteśmy jako Konfederacja przeciwni takiej inwigilacji wydatków i życia obywateli przez superpaństwo. Kropka. Zgoda. Zgoda. Ja też jestem przeciwny i myślę, że tysiące ludzi. Zwłaszcza, że gotówką płacimy teraz, podobno zwiększyła się, to 8%, około 8%. Dobra. Okej. Ostatnie, krótkie, dwuwyrazowe zdanie. Brońmy gotówki. I w tym brońmy gotówki pozornie jest ogromna, moim zdaniem, ogromna niewiedza. Ogromna niewiedza i wprowadzenie w błąd. Już wyjaśniam. Brońmy gotówki, okej. Też mogę krzyczeć, brońmy gotówki. Ale wiecie, o co tu chodzi? Gdyby było zrozumienie tej sytuacji, to by było tak. Brońmy gotówki, ale również wpiszmy do konstytucji, że każdy inny ekwiwalent gotówki typu cbdc, czyli kryptowaluta banków centralnych, nie będzie nosić znamion śledzenia, znamion inwigilacji, nie będzie mieć wbudowanego mechanizmu inwigilacji. Tak powinno, o to się powinno walczyć. Po prostu o to się powinno walczyć dzisiaj, bo samo powiedzenie brońmy gotówki to jest w moim głębokim przekonaniu wpuszczenie w kanał. A wiecie dlaczego? Bo ludzie bronią tej gotówki. Wpisują tam Słowacja do konstytucji, coś tam, Austria bodajże, tak? Ale to jest niezrozumienie. A wiecie dlaczego? Bo ludzie sami przestaną używać gotówkę. Bo będzie coraz drożej na ten gaz, bo trzeba będzie ogrzewanie, płacić ten dodatkowy podatek za emisję, a jak nie pompa ciepła, no to będzie wielkie rachunki za prąd i duży, duży, duży procent będziemy tak naprawdę ogrzewać, płacić tylko na ziemię i będziemy patrzeć na dwie strony jednej złotóweczki nawet. Jeżeli pójdziemy do sklepu i będzie ten dżemik, <laughs> słuchajcie, będzie dżemik. I dżemik, jeżeli zapłacicie cbdc, to będzie za zetę, bo będzie tak to dotowane. Bo po prostu dopykają, pyk, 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 dopykają do portfeli. Dopykają, żeby supermarketom, producentom, żeby wejść na takie ceny. Pod postacią dopłat takich, srakich, Nowego Ładu, takiego, owakiego, to znajdą się różne tam tematy, nie? I będzie dżemik. Płacisz cbdc? Proszę bardzo, masz dżemik za zetę. Płacisz gotówką, masz dżemik za 12 zł.
Kto przy takich wydatkach będzie jeszcze używał gotówki? Słuchajcie, w moim przekonaniu to jest pułapka zastawiona właśnie przez te bronienie gotówki, żeby uśpić społeczeństwo. No tak, bronimy gotówki. Za chwilę ta gotówka może być nawet obroniona, bo prezydent coś bąkał już, że tak, no gotówka to jednak powinna zostać. Nie? Okej. I wszyscy są okej, brawo. To jest kanał. Słuchajcie, to jest kanał. To jest oszustwo. W moim przekonaniu. Znaczy oszustwo, niekoniecznie oszustwo, tylko jest to pozorowane działanie, że coś robimy dla ludzi. Pozorowane, że gotówka... Już zapominam o limitach. Już naprawdę, już nie wspominam nawet o limitach płatności, że większe kwoty to nie da się w gotówce. Chociaż też powinniśmy o to walczyć, żeby nie było limitów. W końcu jest to pieniądz, jest pieniądz, więc każdą kwotę można, powinniśmy o to walczyć, ale ci ludzie tutaj o nic nie walczą. Dobra, ale po prostu chciałbym, żeby to wybrzmiało. Jak bardzo podkreślam w moim przekonaniu, o ile jeszcze można mieć własne zdanie w tym kraju, to hasło brońmy gotówki to jest za mało powiedziane. Dziwicie się? Zobaczcie, w marketach potrójne ceny, jak nie poczwórne czasami. Mamy jeden dżemik na przykład. I na ten dżemik mogą być 3-4 ceny. Bo jedna jest cena regularna, druga jest cena obniżona trochę, jak płacicie na przykład kartą, płacicie przy karcie, jak macie kartę lojalnościową. Trzecia cena jest cena, na przykład może być cena, jak mamy aplikację, a czwarta promocyjna, ale gotówkowa. Może być? Oczywiście, że tak. Słuchajcie, to jest żonglerka. Mamy jedne jakieś grupy towarowe i różne ceny. Będzie tak samo. Będzie tak samo. Cena w gotówce, gotówka zostanie porzucona. Będzie przygotowany okres przejściowy na porzucenie. Oni będą bardzo dobrze wiedzieć, że gotówkę ludzie sami po prostu porzucą pod natłokiem innych wydatków, bo gdybyśmy byli bogaci, przebogaci, w porządku, 50 zł za dżemik, 100 zł, a niech sobie tą złotówkę wsadzą cbdc. No ale przecież to nie przejdzie. To nie przejdzie, bo ekonomia wymusi na rynku. To jest dla mnie kanał, powtarzam, to jest dla mnie kanał. Brońmy gotówki to jest dla mnie kanał, to jest za mało. Brońmy gotówki powinno być tak. Jeszcze raz powtarzam, chcę, żeby to wybrzmiało. Brońmy gotówki i wpiszmy do konstytucji gotówkę oraz, czy też i, że każda waluta, każdy pieniądz obowiązujący na tym terenie nie może nosić śladów inwigilacji, nie może nosić mechanizmu inwigilacji, nie może przenosić w sobie i nie może być rejestrowane te inwigilacje i tak dalej, i tak dalej. O, wtedy by się zrobił dym. Wtedy dopiero by się zrobił dym. A tak to wszyscy mówią, a dobra, dobra, tak sobie mówią, to sobie mówią. Przecież wiemy, że to jest kanał. Wiemy, że ludzie to porzucą.
Dobra. A teraz co innego, już bardzo szybko, ale właściwie to miał być główny temat. Słuchajcie, Poznań jako lider informatyki kwantowej w Europie Środkowo-Wschodniej, to jest Smart City Poznań, to jest jeszcze z kwietnia 23 roku, że w Poznaniu Uniwersytet Poznański zespołu naukowców no po prostu budują komputer kwantowy. I jak można mówić na ten rząd PiSu, tak można, ale ja to wszystko rozumiem, wszystko wiem. Natomiast 170 chyba bodajże milionów w obligacjach dostali. Dostali, bo dzisiaj komputer kwantowy to jest kolejne po tej gotówce niezrozumienie totalne społeczne. Czym jest komputer kwantowy? To jest być albo nie być. To jest coś takiego jak idzie serial tam chyba na Netflixie Oppenheimer, tak, o tam w ogóle jak po drugiej światowej mocarstwa rywalizowały w broni atomowej. Tak dzisiaj mocarstwa rywalizują o technologię komputera kwantowego, która po prostu to jest coś niesamowitego. To jest coś i liderem w Polsce był Poznań. Poznań. My bez komputera to po prostu będziemy parkiem narodowym. Słuchajcie, albo będziemy kupować licencje od, nie wiem, z Berlina, od Siemensa, od, nie wiem, Amerykanów, od Brytyjczyków. Tak, tak będzie, tak będzie, tak będzie. Tu się jeszcze chwalono tym. Natomiast dzisiaj ja wiem, że ten CPK i tak dalej, i tak dalej zamyka, ale w moim głębokim przekonaniu, o ile ja się orientuję tylko na tych sprawach, to jest to najgorszy, a o tym nikt prawie nie mówi, nikt nie mówi. Tutaj pisze CRN, taka strona.pl, ministerstwo zablokowało transfer 200 milionów złotych na superkomputer w Poznaniu. I koniec. I koniec. A, że niby tamtego, audyt i tak dalej. No, może tam odblokują. Ja w to już nie wierzę. Koniec. To jest po prostu dla mnie już koniec. Tak, jeżeli po prostu, nie wiem, mogą sobie iść ci naukowcy, nie wiem, po prostu nie wiem, tak spekuluję, no nie wiem, do innych ośrodków badawczych, bo tutaj mamy nie mieć tego, mamy kupić licencję, jeżeli będzie potrzeba w ogóle w Polsce, żeby fizycznie w lokalizacji Polska był ten komputer kwantowy. No, to po prostu, to o ile będzie potrzeba, bo park, no to park, kłóćmy się o zboże, o to oczywiście też potrzebne i tak dalej, wszystko te strajki, to jak najbardziej poprawne. Natomiast w świecie rozwoju sztucznej inteligencji, słuchajcie, gdzie potrzebna niesamowitych, niesamowitych, szybkich komputerów, niesamowitych, no to jest tak jak mówię, powtarzam, być albo nie być dla państwa. Będzie kilka, kilkanaście ośrodków na świecie, które te komputery kwantowe będą mieć. Natomiast reszta, dzisiaj już mówi się, to są delikatne, słuchajcie, przecieki gdzieś z trzeciego, z czwartego wieku o komputerach kwantowych, o Quantum Financial System, to jest kwantowy system finansowy, że na przykład XDC, XRP i XLM, tak, mają wejść do tego systemu, prawdopodobnie już. To nie znaczy, że blockchain padnie. Nie padnie, przeniesie się na komputery kwantowe.
Mało tego, komputery kwantowe będą potrafiły zabezpieczyć dopiero odpowiednio te blockchain, tak? Przed atakami i tak dalej. Wiecie, to jest wielki temat, wielki temat. Natomiast no widać wyraźnie, gdzie ten nasz kraj zmierza. To już nie ma dla mnie w ogóle Park Narodowy. Słuchajcie, Park Narodowy. Park Narodowy. I tyle. Pozbawieni kompletnie wszystkiego. Tutaj mamy artykuł na przykład na Bitcoin.pl. Bank Kanady, to jest jeszcze z 22 roku, używa obliczeń kwantowych do symulacji scenariuszy adopcji kryptowalut. Dobra, wiecie co, jeżeli mamy jednostkę, nie wiem, tera, giga, giga, tera i tak dalej, to tutaj są oktyliony. Oktyliony to jest dziesiątka i 30 zer. Dziesiątka i 30 zer. Na takich liczbach no, operują komputery kwantowe. To słuchajcie, jeżeli przelew, nie wiem, idzie gdzieś tam godzinę czy coś, znaczy godzinę, ja mówię na kryptowalucie, czy nawet 15-14 sekund, tak przy wykorzystaniu QFS, czyli właśnie tego kwantowego systemu finansowego, to będzie po prostu 0,0001 sekunda. Nie? To po prostu to jest coś niesamowitego. A sztuczna inteligencja? Przetwarzanie informacji na niewyobrażalną skalę. Tutaj szefowa Bank Kanady, tak? Banku Kanady. Cytat. Chcieliśmy przetestować moc obliczeń kwantowych na przypadku badawczym, który jest trudny do rozwiązania przy użyciu klasycznych technik obliczeniowych. Współpraca ta pomogła nam dowiedzieć się więcej o tym, jak obliczenia kwantowe mogą zapewnić nowy wgląd w problemy ekonomiczne dzięki przeprowadzaniu złożonych symulacji na sprzęcie kwantowym. Nie ma takiego komputera dzisiaj na świecie, nawet najbardziej zaawansowanego, na kwarcu, który byłby w stanie sprostać komputerom właśnie kwantowym. Ci, co to będą mieli, będą rządzić światem. Będą rządzić światem. To mówię, to jest tak jak po drugiej światowej sprawa budowy bomby atomowej, w ogóle technologii jądrowej. To jest coś dla mnie podobnego, chociaż zgoła to są zupełnie inne tematy, prawda? Dobrze. Dobrze, w wielkim skrócie, czym jest komputer kwantowy? Jest to po prostu maszyna, która wykorzystuje zjawiska fizyki kwantowej już. To są, można mówić o superpozycji, o tak zwanym splątaniu do przechowywania i przetwarzania informacji, ale główne czym to się różni? W odróżnieniu od tradycyjnego komputera, który używa bitów o wartości 0 lub 1, ja nawet dzieciom tak mówię, że to jest coś w podobie do alfabetu Morsa, tak? Czyli stan 0, 1, czyli kropka, kreska, kropka, kreska, chociaż nie ma nic wspólnego z Morsem, natomiast powiedzmy, żeby sobie to wyobrazić, komputer kwantowy używa kubitów, a więc nie bitów, tylko kubitów, które, i to jest najciekawsze, mogą być w stanie 0 i 1 i 1, 0 i 1 lub dowolnej kombinacji tych dwóch stanów, czyli tak naprawdę mogą być w dowolnej kombinacji naraz tych dwóch stanów. A oznacza to, że komputer kwantowy może wykonywać po prostu mnóstwo, mnóstwo obliczeń równolegle, co daje mu po prostu potencjalnie ogromną przewagę nad zwykłym komputerem i po prostu właśnie daje mu supermoc, supermoc. Wykorzystywaną, tak jak powiedziałem, przy sztucznej inteligencji, przy przeróżnych optymalizacjach, przy przewidywaniach, przy faktoryzacji liczb, przy szyfrowaniu. Natomiast jest bardzo, no, na zakłócenia środowiska, tak? Bardzo jest wrażliwy. No, wszelkie zakłócenia mogą jego stan kwantowy, tak zwany stan kwantowy, zniszczyć. Występują wtedy błędy, dlatego wymaga bardzo niskich temperatur do działania, tak? I wysokiej próżni, wysokiej specjalizowanej próżni, również specjalnych technik korekcji błędów, no, aby móc działać. Natomiast to jest technologia, która dopiero gdzieś za kilka lat będzie już w użyciu. Będzie już w użyciu. No i kto to będzie miał, to będzie jak po prostu z państw, to będzie jak w faraonie, ja wam mówię. To będzie jak w faraonie ci mnisi, ci po prostu mędrcy, faraonie, którzy ciemnemu ludowi powiedzą, słuchajcie, trzeba nowych podatków, bo się Bóg Słońce pogniewał i jest ciemność. No to ciemność, to na kolana i wszystkie sakiewki oddali faraonowi, tak? A właściwie to tej władzy, tak? Tej władzy. Taki świat, nic nie zrobimy. Jak ważne jest zrozumienie sytuacji, w której jesteśmy. Ja to nieraz powtarzam. Jak bardzo istotne jest społeczeństwo, które nie rozumie wagi takich właśnie rzeczy jak komputer kwantowy, niestety, niestety. I nie protestuje kompletnie nikt. Teraz są rolnicy, ale to, że zabrano na komputer kwantowy pieniądze, no to kto to mówi? Kto to w ogóle mówi? Nikt. Nikt. Kompletnie nikt. A Konfederacja mówi, że brońmy gotówki. Nie? Za mało. Grubo za mało. To jest kanał. Ta gotówka, brońmy gotówki, to jest iluzoryczna. Iluzoryczna obrona. Dobra, na dzisiaj to wszystko. Cóż tu więcej powiedzieć? Po prostu chciałem zwrócić moim widzom uwagę właśnie na takie sprawy. To tylko tak na koniec jeszcze mogę po prostu dopowiedzieć, nie wiem, rozpowszechniajcie o tej gotówce, że nawet tak do rodziny, do znajomych, że samo powiedzenie i sama walka o to, że walczmy o gotówkę, to jest nic, to jest za mało, to nas tak naprawdę nam nic nie da. Nic nie da.
Mówcie o tym w domach, między sobą, że tak naprawdę, powtarzam jeszcze raz, walczmy o to, żeby wprowadzić zapis w Konstytucji, że brońmy gotówki, owszem, ale każdej innej formy pieniądza, żebyśmy, no trzeba by to sformułować, tak? Dobrze. Żeby nie nosił cech inwigilacyjnych, żeby nie przenosił innych informacji. I jeżeli jakikolwiek polityk by tak dzisiaj powiedział, to by było jak o tej gaśnicy. Tak by zawrzało wśród mrówek. Jak kij w mrowisko. Wtedy by wszyscy latali. A tutaj powiedział sobie, tutaj jeden poseł Konfederacji, jakoś nic, cisza, no oni se tam mówią, bo reszta wie, że to tak naprawdę to jest tylko po prostu bypass. To jest bypass, to jest tylko takie tak, a tak, dobra, dobra, dajmy im tą gotówkę, niech se tam trzymają. Okej? Rozmawiajmy o tym. Mówcie w swoich rodzinach. Na razie. Cześć.